Cześć, siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Odkryłem ciekawy sposób na bardzo dużą ilość supply dropów. Słuchajcie, no pierwszą podstawową rzecz, gdzie trzeba się udać, otwieramy sobie mapkę i udajemy się do The Sterile Land. I tutaj będziemy mieć taką misję, czyli idziemy sobie tutaj do teleportu, do Restricted Zone, idziemy sobie tędy, tędy i bierzemy tą misję, która daje nam Thunder Cage Polymer Blueprint. No i tutaj jak robimy tą misję, to idziemy sobie tędy, jak widać tutaj na mapie, idziemy do tego magazynu i idziemy sobie tutaj, czyli po prostu idziemy za misją. Będziemy tutaj mieć bossa, którego musimy rozwalić. To jak to już zrobimy, to bardzo fajną rzeczą jest tutaj nieskończona farma. Jak ona działa? Już Wam pokażę. Te shardy, pokażę Wam od razu, jakie shardy dropimy. Dropimy takie shardy, przede wszystkim Monad Shard i Repton, czyli to są materiały, które są potrzebne do tego, żeby ulepszyć sobie broń, czyli dokonać fuzji dwóch broni, żeby zwiększyć poziom broni legendarnej. Czyli jak tutaj mieliśmy na początku tą broń legendarną, to ona na początku ma dosyć małego fire ataka, bo ona ma 1431 sama w sobie, ale po ulepszeniu daje nam to dokładnie 11128. Także chodzi o to, że dokonujemy fuzji. Jak mam na przykład tutaj tą broń na 36, ale załóżmy, że ona jest na powiedzmy 10 poziomie, to bierzemy ją z byle jaką bronią na poziomie tutaj 18, byle ten poziom był wyższy niż tutaj, i dokonujemy fuzji. Dzięki temu mamy tego Thunder Cage'a na przykład ulepszonego dużo bardziej, ale do tego potrzebujemy właśnie kryształków. I tutaj mamy Volgus Supplies i dostajemy, widzicie, Reptona, dostałem 5 sztuk przed chwilką. Jak to działa? Rozwalamy sobie skrzyneczki, czyli jak tutaj już będziemy w tym miejscu, to nie idźmy dalej, tylko rozwalamy sobie tutaj ładnie skrzynki. I zobaczcie, tutaj nie ma skrzynki, to nic, to się nic nie dzieje. Tutaj też jej nie ma. Tutaj jest za tym. Rozwalamy sobie, oddalamy się na pewną odległość, bo jeżeli to zrobimy, jeżeli się oddalimy na pewną odległość, to te skrzynki nam się zrespią. I w ten sposób możemy sobie nieskończenie tak farmić, a przynajmniej do momentu, aż tego nie poprawiam. Zobaczcie, tutaj nie ma skrzynki, a tutaj była. Nie było skrzynka, się pojawiła, ale zobaczcie, tutaj skrzynka, tam skrzynka, nie ma tu, nie ma tu. Idziemy sobie dalej tutaj, robimy taką rundkę, pyk, pyk. Idziemy jeszcze tam na dole jest, tu będzie kwiczyć, że jesteśmy oddaleni od misji, ale to się nie przejmujcie tym. I zobaczcie sobie, że teraz sobie idziemy do góry, skrzynka się pojawiła i tutaj też się pojawiła. Także w taki sposób możecie sobie nieskończenie farmić te materiały, a przynajmniej do momentu, aż tego nie poprawią. Do zobaczenia w kolejnych poradnikach. Na razie, cześć. Jeżeli Wam się podobało, koniecznie zostaw subskrypcję, komentarz i lajka. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.